Z meldunku sytuacyjnego dowódcy Armii Krajowej. Nękający całodzienny ogień artylerii ciężkiej i moździerzy na rejon Starego Miasta. Piechota nieprzyjaciela w tym rejonie mniej aktywna. Nasz stan posiadania bez zmian. Pociąg pancerny skierowany na przedpole Pragi. Pierwszy wypadek wysadzenia bronionego przez nasz oddział punktu oporu w kamienicy Przejazd jeden od piwnicy przez Niemców. Trwają ożywione walki w Śródmieściu, szczególnie krakowskie Przedmieście, Towarowa, Grzybowska, Hale Mirowskie. Nieprzyjaciel używa miotaczy min w dużej ilości. Słychać artylerię z kierunku wschodniego. Wraz z rosnącym naciskiem sił niemieckich na Stare Miasto, sytuacja powiększającej się z każdym dniem rzeszy rannych stawała się dramatyczna.
szesnastego sierpnia znalazłem się już w drugim z kolei szpitalu powstańczym przy ulicy Długiej siedem. Znalazłem się tam dzięki temu, że dwunastego sierpnia zostałem przeniesiony przez chorych, psychicznie chorych, tu podkreślam, którzy wzięli nosze, na której się znajdowałem i przenieśli mnie na Długą siedem, gdyż Boży Jan został wówczas po raz pierwszy silnie zbombardowany i ranni byli poddani do ewakuacji do innych szpitali.
W sytuacji bezpośredniego zagrożenia rannych jedynym wyjściem stawała się natychmiastowa ewakuacja na tyły. Jak jednak pokazywała codzienna praktyka, wysiłki te nie zawsze były w stanie uchronić rannych przed bombami sztukasów i ostrzałem artyleryjskim. Często flagi Czerwonego Krzyża ściągały ogień niemiecki. Wielką samarytańską pracę z narażeniem życia wykonywali w szpitalach księża kapelani.
W tych warunkach ten szpital spełniał podwójną rolę dla żołnierzy, którzy byli ranni na linii, jak i również dla tych, którzy zginęli, czyli byli ranni w czasie wybuchu na ulicy Kilińskiego, a więc obok tego szpitala.
Starania całego personelu sanitarnego tego szpitala, zarówno lekarzy, jak i sióstr, jak i łączniczek i sanitariuszek, które wspomagały ten szpital, był olbrzymi. Ludność cywilna, która nas również wspomagała, przynosząc do szpitala pożywienie, a szczególnie napoje, gdyż w tych piwnicach było bardzo duszno, bardzo tłoczno, leżeli pokotem na ziemiach, na ziemi, Gni, rany nasze gniły, wobec tego warunki klimatyczne były bardzo ciężkie.
Z każdym dniem pogarszała się sytuacja ludności cywilnej. Dużym problemem stawało się zaopatrzenie w wodę. Powoli wyczerpywały się skromne zapasy artykułów żywnościowych. W potrzebie sięgano po zapasy magazynów fabrycznych i wojskowych, w tym po zapasy jęczmienia z browaru Haberbuscha. Mimo dramatycznie pogarszających się niemal z godziny na godzinę warunków, olbrzymia większość ludności zachowała się wspaniale, niosąc na każdym kroku pomoc oddziałom powstańczym. Niemieckie bomby i pociski obracały w gruzy całe kwartały domów. Ludność gnieździła się w piwnicach, ziemiankach, a zdarzały się i inne schronienia. Wieczorem szesnastego sierpnia delegat rządu depeszował do premiera Mikołajczyka. Nic nie wiemy o przebiegu i rezultacie rozmów pana w Moskwie w ogóle. Obiecanej przez Stalina pomocy nie otrzymujemy. Jaka jest istotna nasza sytuacja polityczna? Niezbędne nam są te dane z uwagi na dalszy plan prowadzonej przez nas walki. Wydaliśmy wczoraj wraz z przewodniczącym Rady Jedności Narodowej i dowódcą A K odezwę, której ostatni ustęp brzmi: do pomocy Warszawie musi stawać cała Polska, a w pierwszym rzędzie najbliższe województwa. Młodzież, chłopi i robotnicy zgodnie z wydanymi przez dowódcę A K rozkazami. Hasłem całego narodu: pomóc Warszawie.
W pogarszającej się sytuacji coraz trudniej było o optymizm pierwszych dni powstania, kiedy cieszył każdy zdobyty na wrogu pojazd pancerny, każdy, choćby niewielki, sukces taktyczny. Dowódca A K w komunikacie informacyjnym numer pięć stwierdzał: Z małymi zmianami utrzymaliśmy dotychczasowy stan posiadania. Główny wysiłek nieprzyjaciela skierowany na rejon Starego Miasta, gdzie bardzo uciążliwe, krwawe walki. Natarcia wyruszają po silnych nawałach ogniowych artylerii i moździerzy. Coraz mniejszy udział czołgów. Skuteczne ich zwalczanie. Lotnictwo słabe. Obustronne wielkie, krwawe straty. Olbrzymie zniszczenia. Postawa dobra, mimo zmęczenia fizycznego i psychicznego. Na froncie niemiecko-sowieckim pod Warszawą trwała niczym niezmącona cisza. Z dziennika działań bojowych niemieckiej dziewiątej Armii. Wbrew przewidywaniom, nieprzyjaciel zaprzestał na całym froncie dziewiątej Armii działań zaczepnych. Oczekuje się transportów dywizji grenadierów. W Warszawie trwają zawzięte walki, aby uzyskać bezpieczną komunikację wschód-zachód. Z depeszy Józefa Stalina do premiera Churchilla. Przekonałem się, że akcja warszawska stanowi nierozsądną, straszną awanturę, która kosztuje ludność wielkie ofiary. Nie doszłoby do tego, gdyby dowództwo sowieckie zostało poinformowane, zanim akcja się zaczęła i gdyby Polacy utrzymali z nami łączność. W wytworzonej sytuacji dowództwo sowieckie doszło do wniosku, że powinno odciąć się od warszawskiej awantury, ponieważ nie może ponosić ani bezpośredniej, ani pośredniej odpowiedzialności za akcję warszawską.